Zapomniane oddziały specjalne. Opowieść o żniwiarzu. Witam Państwa serdecznie. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu zatytułowanego Zapomniane oddziały specjalne. Dziś cofniemy się do serca okupowanej Warszawy, na Żoliborz, aby opowiedzieć o grupie młodych ludzi, których determinacja i brawura mogły mierzyć się ze słynnym parasolem, choć ich imię rzadziej gości w podręcznikach. Mowa o oddziale dywersji bojowej, który w środowisku kombatanckim Żoliborza był znany jako Żniwiarz, ale to tylko jedna z nazw. W literaturze spotkamy też określenia Oddział Dywersji Bojowej 17, 17, Kedyw 17 i w końcu 9. Kompania Dywersyjna Żniwiarz. Kryptonimy te, niczym warstwy konspiracji, skrywały historię jednej z najbardziej aktywnych i bezkompromisowych jednostek podziemia. Powstanie Piątki Dywersyjnej. W połowie 1942 roku na Żoliborzu pojawił się zalążek tej bojowej maszyny, tak zwana Piątka Dywersyjna. Początkowo dowodzenie nad nią objął podpułkownik Mieczysław Niedzielski, pseudonim Sadownik. Jak podaje Henryk Witkowski w swojej książce Kedyw, pierwsza piątka skupiała się na działalności wywiadowczej, osłonowej oraz, co już brzmi ryzykownie, rozbrajaniem Niemców. Choć szczegóły ich działań wywiadowczych nie są znane, musimy przyjąć, że, jak pisał Witkowski, wszystkie oddziały o tym charakterze miały podobny kierunek działalności. Na początku okupacji kluczowe było rozpoznanie wroga, jego struktury, dowodzenia i oznaczeń. Po Sadowniku na czele żoliborskiej piątki stanął Gustaw Budzyński-Szymura. Wkrótce powołano drugą piątkę, dowodzoną przez nieznanych z nazwiska, lecz legendarnych w podziemiu poruczników Mundka i Zenona.
Prawdziwy przełom nastąpił na początku 1943 roku. Wtedy to, wraz z utworzeniem trzeciej dywersyjnej piątki, przystąpiono do organizowania oddziału dywersyjno-bojowego, całkowicie niezależnego od regularnych jednostek odwodu. Dowódcą nowo powstałego oddziału mianowano porucznika Mieczysława Morawskiego, człowieka o licznych pseudonimach, które same w sobie brzmią jak gotowy scenariusz: Szatan, Scewola, Szalbierz, Szeliga i w końcu Żniwiarz. Oddział otrzymał kryptonim DB-17 i formalnie podporządkowano go kierownictwu dywersji Okręgu Warszawskiego, choć pozostawał też jednostką dyspozycyjną komendanta drugiego obwodu. Szybki wzrost sił ze statusu plutonu do stanu blisko 100 osób w połowie 1943 roku zmusił dowództwo do formalizacji. Oddział otrzymał status kompanii i oficjalną nazwę Dziewiąta Kompania Dywersyjna Żniwiarz. Do końca 1943 roku kadrę uzupełniono absolwentami szkoły podchorążych, a kompania, mimo strat, osiągnęła siłę około 150 osób. Siła żniwiarza leżała w ludziach, często bardzo młodych, ale niezwykle zdeterminowanych. Spójrzmy na kadrę dowódczą plutonów, które tworzyły te kompanie. Pluton 226. Dowodził nim Władysław Kaliniewicz Sorok, a po jego tragicznej śmierci to stanowisko przejął Bogdan Kunert Bonar. Pluton 230. Początkowo pod wodzą Bonara, następnie Wiesław Rychłowski, pseudonim Śmigielski, a po jego odejściu do partyzantki Zygmunt Wisłoch Szumski. Pluton 229. Dowodził nim kapral podchorąży Ster, który później przeszedł do słynnego Parasola. Zastąpił go Stanisław Świniarski-Sułtan. Ci ludzie, stojący na czele trzech plutonów, nie mieli czasu na strach. Ich zadania były śmiertelnie poważne i z każdym dniem przybywało ich w miarę wzrostu stanu osobowego DB-17.
Od transportu broni zrzutowej, przez akcje sabotażowe, aż po wykonywanie wyroków sądów specjalnych. Pamiętajmy, DB-17 w niczym nie ustępował słynnemu Parasolowi. W szeregach tego oddziału byli równie zdeterminowani, zahartowani w boju żołnierze. Potwierdzona działalność siedemnastki datuje się od połowy 1943 roku. Wtedy zaczyna się w pełni udokumentowana historia. Cena brawury. Tragiczny los Kacpra. Jednym z pierwszych, tragicznie zakończonych rozdziałów, który pokazuje brawurę i cenę walki podziemia, jest historia młodego żołnierza, który wymieniony jest na Powązkach w kwaterze Żywiciela. Odnajdujemy tam tablicę poświęconą żołnierzom żniwiarza, a na niej imię Kacper. Kacper, harcerz z Mokotowa, który specjalnie poprosił o przeniesienie na Żoliborz do żniwiarza, szukał akcji i znalazł. Wraz z kolegą zdecydował się na samowolną akcję rozbrojenia Niemca. Notatka z tego wydarzenia, sporządzona 4 marca 1944 roku przez prawdziwca, oddaje cały dramat tej chwili.
Dnia 21 lutego 1944 roku strzelec Kacper, wypożyczywszy z nieznanego źródła pistolet kaliber 9 mm, udał się wraz ze swym znajomym, nazwisko nieznane, na ulicę, gdzie czekali na samotnego Niemca, aby go rozbroić. Z chwilą ukazania się żołnierza z pistoletem Parabellum strzelec Kacper zatrzymał go okrzykiem: Halt, Hände hoch! Niemiec wezwania nie usłuchał, sięgnął do kabury. W tym momencie kolega strzelca Kacpra zaczął uciekać, zaś ten ostatni nacisnął spust. Nie wypał. Raz, drugi, trzeci. Za każdym razem nie ma strzału. Po trzecim repetowaniu strzelec Kacper zaczął uciekać, zaś Niemiec strzelał do niego 9 razy. W tym momencie nadjechało auto z 4 żołnierzami Wehrmachtu. Wyskoczyli oni i zabiegli strzelcowi Kacprowi drogę. Strzelec Kacper był bez dokumentów, nie wiadomo, co się z nim dzieje.
Nie wiadomo, co się z nim dzieje. To suchy język raportu. Wiemy jednak, że Kacper został ujęty i zginął. Tak tragicznie zakończyła się ta przygoda młodego harcerza. Nieudany rozbój i zacięta broń kosztowały życie jednego z najbardziej zdeterminowanych żołnierzy.
Musimy jednak zadać tu kilka pytań. Wiemy, że raport powstał na podstawie słów nieznanego kolegi Kacpra. Jak się nazywał, tego w raporcie nie ma, a być powinno. Chyba że był to ktoś z oddziału, którego Prawdzic nie wymienił. Skoro chłopak uciekał, to skąd wiedział, że Niemiec oddał 9 strzałów? Ratował własną skórę, więc uciekał z ogromną determinacją. Liczył strzały. Poza tym zostawił kolegę w sytuacji dość trudnej. Dlaczego uciekł od razu, gdy Niemiec sięgnął do kabury? Raport wydaje się być niepełny. Mimo tych bolesnych strat akcje trwały. Potrzebna była broń i środki transportu, by móc przewozić kluczowe dostawy zrzutowe. 16 grudnia 1943 roku pod dowództwem Bonara oddział zajął urząd celny przy ulicy Inflanckiej. Akcja była prosta: steroryzowanie pracowników i zabranie z garażu dwóch samochodów. Te auta miały tej samej nocy posłużyć do przewozu broni zrzutowej aż z Nieborowa do Warszawy. Transport się nie powiódł, a powrót okazał się tragiczny. W gęstej mgle jeden z samochodów uderzył w ciężarówkę stojącą na poboczu. Na miejscu zginął podporucznik Sorok, ten sam, który dowodził plutonem 226. Inny żołnierz, ranny w wypadku, został ujęty przez Niemców i stracony w egzekucji ulicznej 11 lutego 1944 roku. Trzech innych, rannych, uratował drugi samochód. Zawsze cena była wysoka. Innym razem, 26 lutego 1944 roku, 13-osobowa grupa bojowa siedemnastki ruszyła po broń, obierając za cel portiernię fabryki Bielany przy ulicy Kamedułów.
Napastnicy przedostali się na teren fabryki bez użycia siły, przemycając się pomiędzy robotnikami idącymi do pracy.
Czytamy w polskim raporcie. Zaskoczono i rozbrojono dwóch werkszuców. Próba opanowania wartowni na piętrze jednak się nie powiodła. Strażników zaalarmował szczekający pies. Doszło do wymiany ognia. Jeden z Polaków został ranny, a łup był skromny. Karabin z magazynkami i pistolet. W kronice policyjnej odnotowano:
25 lutego 1944 roku w portierni fabryki Bielany postrzelony został śmiertelnie Werkszuc Wasyl Blacharczuk, lat 20, urodzony w Równem, Ukrainiec.
Niemcy poszli za ciosem. W dochodzeniu brali udział funkcjonariusze SD, a władze niemieckie sądziły, że była to robota PPR, czyli komunistów. Konspiracja działała. Jedną z najbardziej skomplikowanych i samodzielnie przeprowadzonych akcji odwetowych była ta w kolonii niemieckiej Opacz. Żniwiarz sam dokonał rozpoznania, przygotował plan i go zrealizował. Celem była zemsta za śmierć 6 żołnierzy AK, uczniów kursu wojskowego, którzy zostali ujęci i rozstrzelani 6 marca 1944 roku. Ujęci zostali dzięki donosom Volksdeutschów. Informacja wywiadu AK była precyzyjna.
W akcji tej wyróżnił się specjalnie Volksdeutsch Fryderyk Desch, zamieszkały w Michałowicach, kolonia Opacz, który nie tylko pomógł w wyśledzeniu ludzi, ale wraz z żandarmerią wziął udział w katowaniu i rozstrzelaniu ich.
W akcji wzięło udział 12 żołnierzy DB-17. Zaczęli od brawurowej kradzieży karetki z ulicy Chorzej, by mieć środek transportu. Akcja ruszyła o 23:30 w nocy z 30 kwietnia na 1 maja 1944 roku. Sam meldunek wymienia listę celów. Oprócz Desza i jego rodziny mieli być zlikwidowani Foltz, Alex, rodzina Firusów, Schwarz, Englert oraz dwóch Polaków, Nawrocki i Wasilewski, uznani za kolaborantów. Raport z rozpoznania wskazywał na pewne trudności.
Poszczególne gospodarstwa są daleko rozrzucone. We wszystkich obejściach znajdują się alarmowe środki akustyczne, przeciwbandyckie syreny. Żandarmeria usytuowana na placu Narutowicza około 7 km, policja w Pruszkowie odległość około 3,5 km.
Akcją dowodził Szymura. Najpierw zlikwidowano Maksymiliana Firusa, następnie Artura Firusa, jego syna Johana i córkę Halinę. Później, o godzinie 0:45, otoczono dom Fryderyka Deszego. Ten stawił opór, raniąc prawdziwca w twarz i ramię ostrzałem z dubeltówki. Sam Desz uciekł w pole ukrytym przejściem. Zastrzelono jedynie jego żonę, Bertę. Wszczęty przez kolonistów alarm syrenami i potrzeba zajęcia się rannym zmusiły oddział do przerwania akcji i rezygnacji z likwidacji pozostałych celów.
Na celowniku wyroki sądów specjalnych. Obok akcji odwetowych i dywersyjnych ważnym zadaniem DB-17 było wykonywanie wyroków śmierci orzeczonych przez podziemne sądy specjalne. To wymagało precyzji, odwagi, a przede wszystkim doskonałego rozpoznania. Oddział wykonał co najmniej 5 takich wyroków samodzielnie lub w ramach większych akcji. W ramach akcji Topiel wykonano wyrok na Leonie Musiale, pracowniku Izby Rentowej, za współpracę z Gestapo. Z ramienia Wojskowego Sądu Specjalnego zastrzelono Antoniego Rowińskiego oraz Zygmunta Ipohorskiego Lenkiewicza. Ten ostatni był aktorem i reżyserem. Skazany za współpracę z Gestapo został zlikwidowany w ramach słynnej akcji Kośba. Raport wywiadu AK nie pozostawiał złudzeń.
Komórka I-6 przekazała natychmiastowe zerwanie wszelkich kontaktów z Ipohorskim, który okazał się zdecydowanym konfidentem Gestapo.
Wyrok wykonano 25 maja 1944 roku. Kolejny wyrok w ramach zwalczania bandytyzmu wykonano na Włodzimierzu Drozdowskim. W dniu 1 czerwca 1944 roku wykonano wyrok na Michale Wojciechowskim, Reichsdeutschu, plutonowym 27. Komisariatu Policji Polskiej. Wyrok wykonano w kawiarni przy ulicy Grochowskiej. Akcja miała dalszy dramatyczny przebieg. W czasie pościgu za patrolem bojowym zastrzelony został Roman Chojnacki o nieznanym pseudonimie. W kronice policyjnej czytamy:
O godzinie 8:45 w kawiarni Nowaka na ulicy Grochowskiej 171 postrzelony został przez trzech nieznanych sprawców plutonowy 27. Komisariatu Michał Wojciechowski, narodowości niemieckiej, który zmarł na skutek odniesionych ran. Postrzeleni zostali również dwaj Polacy. Podczas pościgu przez policję zastrzelony został jeden ze sprawców, Roman Chojnacki, lat 22, robotnik, zamieszkały Pruszków, ulica Cicha, numer 14.
Najbardziej złożoną i dramatyczną akcją likwidacyjną było połączone działanie Żniwiarza z oddziałem Kolegium A, zwanym też Kedywem A, mające na celu jednoczesne zlikwidowanie 4 agentów Gestapo i zdrajców. Na liście znaleźli się Marian Szwed, funkcjonariusz Kripo, szantażysta i łapownik, Leon Miller, współpracownik Szweda, Ryży, były dowódca oddziału dywersji bojowej nr 3, skazany za samowolne wyroki i rabunki, który nawiązał współpracę ze Szwedem. Porucznik Lasso, dowódca komórki likwidacyjnej Kedywu, którego podejrzewano o kontakty z resztą grupy i posiadanie dokumentów Reichsdeutscha, mający swobodny wstęp do siedziby Gestapo w Alei Szucha. Wszyscy czterej zostali zwabieni na spotkanie z szefem Kedywu okręgu Andrzejem Józefem Rybickim pod pozorem jeszcze jednej szansy. Początkowy plan opanowania willi, gdzie miało dokonać się śledztwo, a następnie likwidacja zdrajców, nie powiódł się. Dowódca Szeliga meldował.
Patrol Śmigielskiego ze względu na nieprzewidziane trudności nie mógł opanować tego budynku i musiał się wycofać na jedną z naszych melin.
Tak to zapamiętali trzej główni uczestnicy, czyli Szeliga, Andrzej i Stasinek.
Z meldunku Szalbierza. Wyznaczona akcja na dzień 15 maja według ustalonego planu miała zacząć się o godzinie 11 opanowaniem willi. Następnie miało nastąpić ubezpieczenie i przygotowanie willi do akcji na godzinę 17. Wyznaczyłem dwa patrole, który jeden w składzie Śmigielski, Lot, Kamiński, Zieliński i Azot mieli opanować willę. Drugi pod moim dowództwem w składzie Szymura, Szajer, Prawdzic, Świda, Bogdan, Wilk miał wejść po opanowaniu willi. Patrol Śmigielskiego ze względu na nieprzewidziane trudności nie mógł opanować willi. O godzinie 12 ten sam patrol wszedł opanować budynek konsulatu szwajcarskiego, lecz ze względu na różne trudności ten projekt został zaniechany, natomiast opanowano szkołę powszechną.
Fragment wspomnień Józefa Rybickiego. Rozkaz został natychmiast wykonany, opuszczenie lokalu szkolnego, a ja stanąłem prawie bezradny. Zostało mi około 1,5 godziny do zrealizowania nowego jakiegoś pomysłu. Wciągam spotkanego Sosabowskiego momentalnie na naradę, przedstawiając sytuację. Stasinek zna doskonale takie miejsce. Prowadzi nas szybko. A nowy plan wyglądał następująco. Ja spotkam ich, osoby przeznaczone do likwidacji, na placu Wilsona i będę z nimi szedł, trzymając w ręku gazetę. Chłopcy moi mają zlikwidować wszystkich trzech, oprócz osobnika trzymającego gazetę.
Ze wspomnień Sosabowskiego, Stasinka. Andrzej Józef Rybicki powiadomił mnie, że polecił dowódcy DB Żoliborza opanowanie niemieckiego domu, gdzie można było przeprowadzić badanie i likwidację dwóch agentów Kripo, Szweda i Ryżego oraz zdrajcę, żołnierza AK, Lasso. Szeliga nie potrafił wykonać rozkazu, wobec czego nie pozostaje nic innego, jak zlikwidować całą trójkę na ulicy i uprzątnąć ciała.
Polecił mi natychmiast opracować plan. Za chwilę dołączył do nas Szeliga, którego nie znałem. Poszliśmy na Dolny Żoliborz, idąc w dół ulicą Krasińskiego. Skręciliśmy w lewo na Dziennikarską, a potem w prawo na Sułkowskiego. 100 metrów od rogu wydawało mi się idealnym miejscem na zasadzkę.
Tu należy zwrócić uwagę, że Miller pojawił się przez nikogo niezapraszany. Przyszedł razem ze Szwedem. Na nim także ciążył wyrok. Ostatecznie dowódca Kolegium A, Stasinek, znalazł nowe miejsce. Żoliborz Dziennikarski, róg Dziennikarskiej i Sułkowskiego. Józef Rybicki Andrzej wspominał moment spotkania.
Na Żoliborzu jestem o 16:50. Wysiadam trochę przed placem Wilsona, by idąc rozpatrzyć się w terenie. Tramwaj zajeżdża i wysiadają z niego Laso, Ryży, Szwed i Mały, którego mi przedstawiają, Miller, również szpicel z Kripo. Wspaniały patriota, chce pracować dla Polski. Cóż, odmówić nie mogę, bo skoro on już przyszedł, to nie może odejść. Wywiad AK. Tak charakteryzował skazanych na śmierć. Komenda Główna AK. Kontrwywiad 993P. Raport numer 81 z 15 kwietnia 1944 roku podaje informacje o działalności Mariana Szweda, potwierdzające jego służalczość wobec Niemców oraz że jest on znanym i znienawidzonym łapownikiem i szantażystą. Komenda Główna AK, Oddział II, wywiad, podano informację w raporcie, że Laso nie zwrócił 100 tysięcy złotych pobranych na zwolnienie Kuchro oraz że ma on dokumenty Reichsdeutscha i wstęp do gmachu Gestapo w Alejach Szucha. Komenda Główna Kedyw, raport WD 69 z 24 września 1943 roku. Funkcjonariuszy Kripo, Szweda i Więckowskiego należy umieścić na naczelnym miejscu listy C i jak najszybciej zlikwidować, są bowiem nastawieni na wyłapywanie naszej młodzieży z bronią i dlatego bardzo niebezpieczni.
Wyrok na wszystkich czterech agentach wykonano, choć z małymi problemami. Ciała wywieziono i pochowano w lasach palmirskich, w okolicy wsi Laski, gdzie Stasinek miał ich prywatny cmentarz. Cała akcja trwała około 5 minut. Do powstania oddział DB-17 poniósł straty. 10 poległych w akcji, w tym 6 w niewyjaśnionych okolicznościach, 6 rannych, w tym jeden ujęty i stracony. Wreszcie jeden aresztowany i stracony. Ale siła żniwiarza była niezłomna. W Powstaniu Warszawskim oddział ten stał się kompanią odwodową komendanta drugiego obwodu, znaną jako Zgrupowanie Żniwiarz.
Ale to już jest opowieść na kolejny odcinek naszego podcastu. Dziękuję Państwu za wysłuchanie. Do usłyszenia. Zapomniane oddziały specjalne. Karol Thrams Podcast. Ze źródeł Henryk Witkowski-Kedyw, Hanna Rybicka. Obwodowe Oddziały Dywersji Bojowej Okręgu AK Warszawa. Głosu udzielił lektor AI z Envato Elements.